Powiedzmy, że tu jest bed nasz, nie? I tutaj, no tak naprzeciwko powiedzmy, nie?
No nie musisz robić całego, no.
Muszę.
<laughs> Widać, że main Bedwarsów. <laughs>
Ja pierdolę, taktyka na bedfight, kurwa.
Jeszcze nikt tego nie wpadł na to? Naprawdę?
Nie, nikt. Byłem w bardzo dużej ilości competitive Minecrafta, jeszcze nigdy nie słyszałem o czymś takim.
Czy ja naprawdę wymyśliłem valid taktykę?
Tak.
O kurwa. O kurwa, aż zrobię z tego film. <laughs> Patrzę, drugi, 20 lutego 2023. Ja to wymyśliłem.
I na przykład niszczysz tego,
Czwórkę. Trójkę, trójkę, to jest trójka.
to jest... To jest... Nie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, debil.
Nie, czwórka to jest czwórka, to czwórka, to jest czwórka.
No to mówię, nie mają czwórki.
Sorry, muszę się nauczyć.
Ta, tylko że co wtedy, jak na przykład tu jest najebany kurwa wełny chuj, nie? Nie umiem wełnę, więc stawiam to. I zostaną tylko te. Bo jak tutaj jest najebane, nie? Jest na przykład taka kurwa spocona gra i uda ci się zniszczyć powiedzmy tylko tego z góry, bo nie da rady tego z dołu, bo tu jest kurwa 4 miliardy wełny i uda ci się tylko jednego z góry, to powiesz góra przód?
Na to można dać litery.
Też o tym pomyślałem. A ten na górze to takie chuj i kutas bym je nazwał, takie kurwa tak adekwatne. Jaki jest scenariusz, że zniszczysz niby beda od góry? Jaki jest scenariusz?
Ja specjalnie to będę robił, żeby mówić, że zniszczyłem im chuja.
<laughs> No tak, no chuj kutas. To jest całe hipo, niby z gliny, ale oni sobie to dzielą tak, że to jest strefa A, B, C, D. I z której co wykopali. I takie to jest najbliższa rzecz, którą widziałem do tego, co ty wymyśliłeś. Innych nie ma chuja. Pierwszy raz widzę coś takiego. I to wcale nie jest
Ale że do Bedfighta wymyśliłem stratanie do Bridge'a, kurwa.
tak. Kurwa.
Szkoda, szkoda. Przynajmniej coś.
Dobra.
O, ruchał! Niszczę trójkę chyba.
Trójkę niszczysz?
Nie, nie zniszczę kutasa. Ale zniszczę kutasa! Poświęcam się! Ale strefa! Został wsadzony do Navy.
Niszczę im jedynkę. Jedynkę im zniszczyłem, dobra, GG. Niszczę im dziesiątkę.
Moje kile!
Dziesiątkę zniszczyłem. Zniszczyłem słupek, dobra.
Niszczę kutasa.
Dobra.
Zniszczyłem kutasa.
Nice, nice, GG.
GG! V2. Pierdolnij się.
Jedynkę im zniszczyłem.